Witam Was na kanale Teraz Jango. Dzisiaj Wolfpack Renegades 6038, jedna z najfajniejszych serii. Zapraszam do recenzji. No więc zaczynając od naszego zestawu, od naszego 6038, mogę Wam powiedzieć tyle, że pochodzi on z roku 1992, zawiera 93 elementy oraz dwie figurki. Jest to seria Wolfpack, czyli Rycerze Wilka. Bardzo fajny zestaw, bardzo niewielki. I przedstawiam oczywiście wóz bojowy. W tym zestawie na pewno dostaniemy bardzo dużo sprzętu. Zobaczcie, co tutaj jest. Trzy miecze, łuk, kołczan, siodło, jastrząb lub orzeł, albo figurka jakiegoś z tych ptaków, nie myląc z papugą, tarcza, na pewno Wolfpack, flagę z nadrukiem ich frakcji, dwóch naprawdę bojowych wilków. No, zestaw jest naprawdę wyśmienity. Zobaczcie, z góry jest praktycznie to samo, co jest z frontu naszego pudełka. Z dołu jest nieco inaczej. No i tu zobaczcie, bo brakuje nam tutaj tego jednego wilka. No i on się gdzieś schował. Zobaczymy, czy jest możliwość go schowania, czy nie. Z boku tego pudełka mamy numer, Lego System, od ilu lat możemy się nim bawić, no i jakieś napisy. Tutaj mamy to, co praktycznie na froncie, bardzo podobnie jest, ale to nie jest to samo. No i oczywiście tył, czyli alternatywne modele. Popatrzcie, tutaj mamy dużo możliwości, bo tu jest pokazane, co możemy schować w środku tego wozu. Możemy schować albo skarb, albo beczkę. Oczywiście ta skrzynia jest wypełniona kosztownościami. Mamy tutaj kielich, jakieś pieniądze, monety. Te 1 na 1 okrągłe zawsze imitowały jakieś złoto lub pieniądze. Tu jest mały wózek, zaprzężnięty koń. Tutaj mamy jeszcze jeden alternatywny model. Zestaw naprawdę jest super i wielu go kojarzy, wielu go zna. Jest naprawdę wyśmienity, a ja Wam pokażę, jak on wygląda na żywo. Chciałbym jeszcze o tych wilkach Wam poopowiadać. Ciekawostką jest to, że oni mają tylko 3 zestawy, z czego jest 6038, czyli Wolfpack Renegades. Mamy jeszcze mały zestaw taki z duchem. On po prostu jest jako w trójpaku. 1597 ma numer Ten trójpak. No i jest jeszcze 6075, czyli Wolfpack Tower. Bardzo skromnie, ale ma tylu zwolenników, że co chwilę widzę na internecie moc, Wolfpack, moc, wszystko. No. Jest rewelacyjna ta frakcja. Zobaczcie na te genialne figurki. Zobaczcie, jakie one są agresywne, jak fajnie wyglądają. Oczywiście tu wykorzystana buźka z pirata, z tego najbardziej podstawowego. Bardzo dobrze pasuje do tej frakcji. On z tyłu ma oczywiście płaszcz taki starego typu, oczywiście kaptur starego typu, no i ta genialna tarcza, no i ten genialny tors. Po prostu uwielbiam te figurki, uwielbiam tą frakcję. Mam wszystkie te zestawy z tej serii, na pewno Wam ją pokażę. Dwa rodzaje figurek były, zobaczcie, bo jeden jest z brązowymi, a drugi jest z czarnymi. No i ten, co jest z czarnymi, z czarnym kapturem i z czarną peleryną, ma brązowe rączki, prawda? Czerwony pas i tutaj super mu się dokomponuje, że ma kaptur i ten płaszczyk. To jest rewelacja. Natomiast drugi typ ma już szare spodnie, jest troszeczkę inny. Również głowa od pirata, fajny zarost, wąs. Oczywiście z tyłu trochę by mu się mieszało, jakby miał brązowy brązową tą kapotkę. Pragnę tylko wspomnieć, że w zestawie 60-40 jest brązowa kapotka. Ja jednemu z tych rycerzy wymieniłem i faktycznie nie pasuje. Lepiej pasuje ta czerwona. Brązowy kaptur starego typu, bat oraz miecz. Zobaczcie, faktycznie ta konstrukcja jest super, bardzo dobrze wygląda. Tego wilka sobie damy tutaj z boku. I teraz co o tym wozie? 92 elementy. No niby dużo, niedużo. Zaprzęgnięty w konia wóz oczywiście posiada dużo skarbów. W środku tutaj ta super unikalna flaga, tylko w dwóch zestawach. W tym oraz 60-75. Tutaj mamy naszą figurkę jastrzębia, orła lub jakiegoś drapieżnego ptaka, lub po prostu figurka. No bo jak dobrze wiemy, Wolfpack są to złodzieje, złoczyńcy. To nie jest dobra frakcja, aczkolwiek no raczej to są tacy, którzy nie należeli do dobrych. Powiem wam jeszcze ciekawostkę, że w wielu zestawach większych, na przykład 6086, którego bardzo dobrze znamy, możecie sobie zobaczyć tą recenzję jeszcze na moim kanale, też pakują właśnie tych Wolfpacków. Też ona tam była. Jest jedna taka figurka, chyba nawet ten z wąsem, a z kolei 6082 jest właśnie ten z przepasanym Z przepaską na oku. Mianowicie chciałbym Wam coś pokazać, co odkryłem właściwie niedawno. Jak usuniemy sobie tarczę, to nie tylko skrzynka nam wchodzi, ale wchodzi nasz właśnie ten jeden gość. No nie do końca wchodzi. Myślałem, że się zmieści, no ale niestety nie ma takiej możliwości. Myślałem, że on się schowa tak jak w 1680. No ale widzicie, wystaje. A szkoda, bo myślałem, że faktycznie on, jakbyśmy go może jakoś tak upchali, ale no niestety nie ma takiej możliwości. Możemy tam schować między innymi ten skarb. Nie chcę go już odrywać. Byłem pewny, że on mógłby się tam zmieścić. Ale popatrzcie, co tutaj jeszcze takiego mamy. Mamy ten łuk, mamy dzidę, mamy siodło, mamy wszystko w kolorystyce niebieskiej. Ten wóz jest bardzo prosto, fajnie wykonany. Mamy kopie, kusze, na małych kółkach to jeździ. Dla mnie jest ten zestaw rewelacyjny, ikoniczny, po prostu genialny. Dziękuję bardzo za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do moich innych recenzji, do pozostałych. Znajdziesz tam wiele innych tematów. A także do zobaczenia za tydzień. Cześć!